Na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku MuzeumKarkonoskie otworzyło nową wystawę czasową W cieniu Gór Olbrzymich - Średniowiecze. Wystawa jest wyjątkowa, ponieważ po raz pierwszy w sposób kompleksowy prezentuje średniowieczne dzieje regionu położonego u stóp Karkonoszy i Gór Izerskich, począwszy od osadnictwa słowiańskiego z okresu plemiennego, przez najstarsze fundacje kościelne autorstwa księcia Henryka Brodatego, historię eksploatacji górniczej i hutniczej terenów górskich po okoliczność powstania miasta Jelenia Góra oraz otaczających ją licznych zamków i warownych siedzib rycerskich. Najciekawszym stanowiskiem archeologicznym z okresu wczesnego średniowiecza prezentowanym na wystawie jest osada i grodzisko w Jeleniej Górze Grabary.
Grodzisko, które w tym miejscu się znajduje, znane było już od dosyć dawna, ale nie było, nie była określona jego chronologia, nie była określona jego funkcja. Aż do roku dwutysięcznego było to grodzisko określane jako grodzisko pradziejowe, prawdopodobnie związane z kulturą łużycką. Dopiero w roku dwutysięcznym przeprowadzono tam pierwsze niewielkie badania sondażowe prowadzone przez ekspedycję Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze pod kierunkiem Roberta Rzeszowskiego. Te badania przyniosły zaskakujące i w zasadzie rewelacyjne wyniki, ponieważ zabytki tam znajdowane, a w szczególności fragmenty ceramiki, pozwoliły ustalić chronologię tego grodziska na wczesne średniowiecze, czyli okres zawierający się mniej więcej pomiędzy ósmym a dziesiątym wiekiem naszej ery. Przeprowadzono badania sondażowe na terenie grodziska. Grodzisko jest bardzo niewielkim obiektem, prawdopodobnie mamy do czynienia z tak zwanym obiektem refugialnym, grodem refugialnym, czyli grodem, który był wykorzystywany przez okoliczną ludność, która mieszkała na terenie osady otwartej gdzieś u podnóża wzniesienia. Natomiast sam gród był wykorzystywany jako schronienie w momencie zagrożenia.
Badania stanowisk w Grabarach zostały wznowione w dwa tysiące osiemnastym roku przez ekspedycję Instytutu Archeologii we Wrocławiu pod kierownictwem doktor Ewy Lisowskiej.
Założono wówczas wykopy archeologiczne zarówno na terenie grodziska, jak i na terenie e, pola ornego u stóp grodziska z nadzieją uchwycenia e, śladów osady. I rzeczywiście e, natrafiono na pozostałości po tak zwanych obiektach półziemiankowych, czyli pozostałości po e, takich typowo wczesnosłowiańskich chatach oraz różnego rodzaju obiekty towarzyszące, obiekty odpadkowe, obiekty gospodarcze na terenie tejże osady. Materiał zabytkowy dokładnie pokrywał się z materiałem odkrytym na terenie Grodziska i była to ceramika datowana na dziewiąty dziesiąty wiek naszej ery. Bardzo ciekawymi zabytkami są srebrne monety, które zostały nam wypożyczone z Muzeum Głogowskiego. Tutaj te monety ilustrują nam właśnie te wczesne fazy państwowości piastowskiej. Pokazujemy między innymi brakteat księcia Bolesława Krzywoustego, a także monety bite przez jego synów, przez jego następców, między innymi przez Władysława Wygnańca. W sali wczesnośredniowiecznej pokazujemy bardzo interesujące zabytki dawnej architektury, tak zwane detale architektoniczne. Są to zabytki wypożyczone z Muzeum Architektury we Wrocławiu. Są to zabytki związane z najstarszą działalnością budowlaną księcia Henryka Brodatego, działalnością fundacyjną, sakralną. Zabytki pochodzące ze świątyni w Nowym Kościele.
Czynnikiem, który skłaniał do osiedlania się w niegościnnych górskich terenach Karkonoszy czy Gór Izerskich, były surowce, w które ten rejon obfitował.
Mowa o kamieniach półszlachetnych, o rudach miedzi, rudach żelaza, ale również o złocie, z którego te ziemie słynęły. I mamy świadectwa, że co najmniej od trzynastego wieku w bezpośredniej okolicy Jeleniej Góry, ale również właśnie u podnóży Karkonoszy czy Gór Izerskich prowadzono działalność wydobywczą. Dokumenty historyczne wspominają o tym, że, że ta działalność była wykonywana również w wieku czternastym i piętnastym, a najmłodsze dotyczą początku wieku szesnastego i, i poświęcone są górnictwu właśnie w okolicach Jeżowa Sudeckiego czy, czy Dziwiszowa. Wspomniałem o minerałach. Tutaj w tej trzeciej sali naszej wystawy prezentujemy taki wybór kamieni półszlachetnych, minerałów, które pochodzą właśnie z terenów położonych w Górach Olbrzymich. Można zobaczyć ametysty, granaty, różne rodzaje kwarcu, jak również złoto wypłukane z, właśnie w potokach tego regionu.
Kolejnym bogactwem Gór Olbrzymich był piasek kwarcowy oraz olbrzymia ilość drewna, które zapewniały lasy bukowe.
Z tych dwóch elementów powstaje jeden ze skarbów tej krainy, czyli szkło. Od wieku czternastego, być może również od końca wieku trzynastego, istniały w rejonie Szklarskiej Poręby, Piechowic, Jagniątkowa czy Kopańca i Chromca huty szkła, tak zwane leśne huty szkła. Na naszej wystawie prezentujemy zarówno pozostałości odkryć archeologicznych z takiej najsłynniejszej badanej przez archeologów huty w Cichej Dolinie koło Piechowic, jak również rekonstrukcję pieca szklarskiego z przełomu czternastego piętnastego wieku.
I całego anturażu, który otaczał ten piec, czyli mamy rekonstrukcję donic szklarskich, różnego rodzaju narzędzi, pokazujemy, jak wyglądał potaż, czyli właśnie spalony popiół drewna bukowego, z którego powstawało w połączeniu z piaskiem kwarcowym szkło. Wśród wyrobów szklanych, które pokazujemy na naszej wystawie, są przepiękne, bardzo rzadko zachowane w zbiorach muzealnych puchary typu flet. To są wysokie, rozszerzające się ku górze naczynia, bardzo charakterystyczne. One mają niektóre nawet trzydzieści czterdzieści centymetrów wysokości i posiadają bardzo szerokie, okrągłe stopki. To były naczynia wykorzystywane przede wszystkim na dworach, czy książęcych, czy, czy, czy rycerskich. Były po prostu bardzo, bardzo drogie i, i stąd są dosyć rzadkimi znaleziskami. Te, które pokazujemy na wystawie, one pochodzą ze zbiorów Muzeum Powiatowego w Nysie i Muzeum Miedzi w Legnicy. Oprócz tego prezentujemy szereg znalezisk jeleniogórskich, przede wszystkim z badań przy ulicy Jasnej i Grodzkiej z dwa tysiące siódmego roku i to są już fragmenty naczyń szklanych, zarówno pucharów typu flet, jak i szklanic i no, również bardzo charakterystycznych szkieł, za pomocą których szklono okna. Mówiąc o zamkach, o warowniach, nie sposób nie wspomnieć o, o rycerzach i, i o tym, jak wyglądali, jak wyglądały zbroje rycerskie. Tutaj na wystawie możemy zobaczyć świetną rekonstrukcję zbroi rycerskiej z przełomu wieku czternastego i piętnastego. Natomiast no, na pewno nie to jest najważniejsze. Najistotniejszą częścią tej, tego fragmentu wystawy jest płaskorzeźba księcia z zamku Chojnik, datowana przez specjalistów na początek wieku szesnastego. Przedstawia prawdopodobnie Bolka drugiego Małego. Dlaczego płaskorzeźba powstała, kto ją wyrzeźbił, nie wiemy. Natomiast ze, ze źródeł historycznych wiemy, że była bardzo istotnym elementem wystroju i zamku Chojnik, i pałacu w Sobieszowie, wreszcie pałacu rodu von Schaffgotsch w Cieplicach. Płaskorzeźba znajdowała się w Cieplicach aż do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Na skutek likwidacji zbiorów tak zwanego Długiego Domu, zbiorów historycznych, została przewieziona do, do Wrocławia i stała się częścią zbiorów Muzeum Narodowego we Wrocławiu.
Na ekspozycji można zobaczyć, jak wyglądał w średniowieczu warsztat garncarski, jak również bogatą kolekcję naczyń z tego okresu.
Zarówno ceramika taka zwykła, prosta, codziennego użytku, czyli zwykłe garnki, dzbany, naczynia nieco zdeformowane, bardzo ciekawy zbiór naczyń zdeformowanych z badań przy ulicy Solnej w Jeleniej Górze, ale pokazujemy także ceramikę tak zwaną luksusową, prestiżową. Pokazujemy pierwsze przykłady kamionki wypożyczone z Muzeum Ceramiki w Bolesławcu. Pokazujemy także bardzo piękne przykłady pucharów tak zwanej grupy Falkego. To jest taka, taki specyficzny typ ceramiki luksusowej późnośredniowiecznej i taki właśnie pucharek grupy Falkego został odkryty w Jeleniej Górze przy ulicy Grodzkiej. Bardzo ciekawym zabytkiem jest dzban z Muzeum Dawnego Kupiectwa w Świdnicy. Dzban znaleziony na terenie klasztoru dominikańskiego w Świdnicy. Dzban, na którym zachowane są przedstawienia zoomorficzne zwierząt heraldycznych, ale także przedstawienia postaciowe, przedstawienie królowej wręczającej pierścień młodzieńcowi. Prawdopodobnie jest to ilustracja opowieści o Tristanie i Izoldzie.
Wystawa zawiera przedmioty codziennego użytku od kafli piecowych, gotyckich kluczy, po szklany pierścionek i ciekawy zespół bełtów do kuszy.
Ciekawy z tego względu, że te bełty zachowane są w całości, czyli zarówno żelazne groty, jak i drewniane drzewce.
W gablotach przedstawiono dewocjonalia, jak również kolekcję monet.
Oczywiście są to przede wszystkim zabytki pozyskane metodami archeologicznymi, czyli zabytki pochodzące z wykopalisk, ale nie tylko, ponieważ mamy również zabytki sakralne wypożyczone z Muzeum Narodowego we Wrocławiu, między innymi piękną figurę gotyckiej Madonny z drugiej połowy piętnastego wieku pochodzącą z kościoła w Barcinku. Bardzo ciekawe figurki gliniane, zarówno świeckie, jak i sakralne. Warto zwrócić uwagę na pewno także na zabytek, jaką, jakim jest manierka pielgrzymia, wypożyczona z Muzeum w Świdnicy. No wiadomo, tutaj na naszym terenie mieliśmy klasztor cysterski w Cieplicach, więc również tutaj pielgrzymi na pewno docierali i z podobnych manierek glinianych korzystali. Pokazujemy ciekawe numizmaty, pokazujemy monety używane na naszych terenach. Takim najbardziej popularnym środkiem płatniczym w średniowieczu były tak zwane grosze praskie, stosowane od początku czternastego wieku do praktycznie drugiej połowy wieku szesnastego. Pokazujemy monety złote, no to już są te najbardziej prestiżowe monety królewskie i tutaj mamy monety władców czeskich rządzących Królestwem Czeskim na przełomie wieku piętnastego szesnastego,
Najbardziej reprezentacyjnym zabytkiem na wystawie jest owiany legendami średniowieczny miecz.
który my nazywamy, my nazywamy mieczem księcia Bolka. To jest zabytek, który był przechowywany przed wojną w Jeleniogórskim Ratuszu jako swego rodzaju miejskie insygnium. Pod względem typologicznym, chronologicznym miecz przynależy do okresu wieku czternastego piętnastego, czyli jest to typowy miecz późnośredniowieczny. To zakładamy, że taką najbliższą postacią do tego miecza Mógłby być książę Bolko drugi Świnicko-Jaworski, żyjący w połowie wieku czternastego, książę, który w Jeleniej Górze często bywał.
Wystawę W cieniu Gór Olbrzymich Średniowiecze dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pochodzących z Funduszu Promocji Kultury oraz z budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.